Osiedle Oleńki jest nowym, atrakcyjnym projektem mieszkaniowym w Dawidach Bankowych, który już jest dostępny na rynku. To idealna okazja dla osób poszukujących komfortowego i nowoczesnego miejsca do zamieszkania. Osiedle Oleńki zostało starannie zaprojektowane, aby zapewnić mieszkańcom wysoki standard życia. Znajduje się w dogodnej lokalizacji, która umożliwia łatwy dostęp do różnych usług, placówek oświatowych, sklepów i terenów rekreacyjnych. Jest to doskonałe miejsce dla rodzin, par i osób samotnych, które pragną cieszyć się spokojem i jednocześnie mieć wszystko, czego potrzebują w zasięgu ręki. Architektura osiedla Oleńki jest nowoczesna i atrakcyjna. Budynki są starannie zrealizowane, z dbałością o najmniejsze detale. Zastosowane materiały są wysokiej jakości, co zapewnia trwałość i estetykę budynków. Dodatkowo, projekt przewiduje różnorodność typów mieszkań, aby sprostać różnym preferencjom i potrzebom przyszłych mieszkańców. Przestrzeń wspólna na osiedlu Oleńki również została zaprojektowana z myślą o wygodzie i relaksie. Znajdują się tam zielone tereny, place zabaw dla dzieci, tereny rekreacyjne oraz miejsca parkingowe. To idealne miejsce, aby odpocząć po intensywnym dniu i spędzić czas z rodziną i sąsiadami.